Dobra, cześć z powrotem.
Formalności.
Faramir oczywiście.
Faktycznie wolno.
Ha! Oczywiście ten, jak gracz jeden wziął Faramira, to teraz się go nie da.
Szkoda, no, dwóch Faramirów. Albo dwóch Gandalfów.
<clears throat> Dlatego zawsze jest ten.
Ale fajnie by było.
Pamiętam, że kiedy byłem mały i grałem w to, to była... Biłem się z takim kolegą o Legolasa zawsze. Nie wiem czemu.
No, może lubiłeś wtedy strzelać.
Nie, ja po prostu lubiłem Legolasa. Widzieliśmy to wszystko. Teraz ten rzecznik jest chyba Haradrimem, albo jest złym człowiekiem.
Znaczy nie wiem, mnie też przypomina Uruka, wiesz? W filmie miał takie zęby takie, nie?
A no.
O.
Ale w theater version go nie było, co nie? Tylko w tej rozszerzonej. Bo powstały dwa wersje, jedna theater version, czyli kinowa i druga ten.
Znaczy w jakiej? Znaczy ja miałem wersję kinową, także.
Kinową niemożliwe. Ty miał, jeżeli...
Czekaj, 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 mój. Zdążę, zdążę. Zdążę? Yeah. Wiesz, ile się trzeba namordować, żeby zdjąć bossa na idealnym?
Ten. Ty kinowej wersji na pewno nie masz, bo w kinowej rzecznika nie było. I po co im drzwi, skoro przechodzą?
Na pewno?
Nie. Był tylko w rozszerzonej.
<laughs> To jest super.
W rozszerzonej jeszcze była... Był śmierć Sarumana jeszcze była w...
To co było w kinowej? A w kinowej co było?
W kinowej było mniej, dużo mniej, powiem.
No to ja...
Ja nazywam to theater wersją, bo theater to znaczy teatr po angielsku, ale już się nad tym nie rozwódźmy.
A wersję rozszerzoną jak nazywasz?
Rozszerzona wersja.
A nie, po angielsku jak będzie?
Muszę się zastanowić. Teraz to się nie skupiam.
Rzucamy się w najwyższy...
Mam tryb perfekcyjny, znowu Marshall na szczycie.
Na farcie.
Znowu Marshall na... No właśnie, na farcie. Spoko, będę miał znowu tryb idealny, jak tylko zdobędziemy szybką sprawiedliwość.
A no, to jest ale to jest dopiero na 10 także.
Wtedy będzie wręcz... To jest dobry skill tylko dla strażników, bo oni fajnie, bo oni mają bardziej ten wydajny na 10.
A mod Helma?
Szybki atak. Co?
A mod Helma? Bo dawno nie używałem.
A od Helma to ten. To nie wiem nawet.
Uwaga! Wściekły pan!
O ty trollu, chodź tu. On się tutaj w naszej serii pojawił w tym właśnie questie jako pierwszy. Dobra, to chamskie to było, przepraszam cię za to.
A nie szkodzi.
I tak zabiłeś rzecznika na idealnym, więc nie ma w co narzekać.
Ty, a ile się utrzymuje... Czekaj. Jaki jest przelicznik, wydaje mi sobie przypomnieć.
Za niezły jest ileś tam expa, za dobry jest chyba dwukrotność, za znakomity trzykrotność, a za ten czterokrotność, tak? Za ideał.
To zależy właśnie od przeciwnika. U każdego jest chyba inaczej.
Tak.
Czekaj. Dawaj specjalny ładuj. Znaczy się, nie ten chodzi o ten z prawego. Znaczy się z ósmego batonu.
To może kiedy indziej.
Zapamiętaj, batony 7 i 8 to ten, którymi atakujesz.
To tarcza.
Baton 7 i 8 to ten, którymi atakujesz.
7 to jest szybki, a 8 to ognisty.
No, właśnie.
Już wiem skąd się... Już nie wiem, czemu to się nazywa ognisty.
Bo jest mocny, a ogień się kojarzy jakoś z mocą, nie wiem.
A widziałeś kiedyś pożar z bliska?
Ja nie jestem humanistą, to nie będę się nad tym... Jestem ścisłowcem.
A widziałeś kiedyś pożar z bliska?
Ja lubię ten tekst, że jestem Wziąłeś, zdjąłeś go, no właśnie.
Ja to chciałem... A nie, ty, zdjąłem go, zdjąłem. Za bossów jest chyba tylko za bossów chyba się przeliczę tak. Exp za nieźle, za...
Ja w ogóle się Ja w ogóle zauważyłeś, że Legolasem się w ogóle nie przejmujemy?
Czekaj.
Tylko walimy wszystkich?
My się nikim nie przejmujemy. Jesteśmy cholernymi egoistami. Przynajmniej w tym...
Nie no, bo ten, bo do Legolasa...
Czekaj. Gotowy? A wejdą tędy.
Tak, wejdą, na pewno. Bo do Legolasa mało kto podchodzi.
Czekaj. 40 lat minęło. No kurde.
No chodźcie tu. Słuchaj, nie puszczaj, sprawdzę czy... Bo to zabiera ci gdzieś. Teraz powinni przyjść. O, już idą.
Uwaga.
Widzisz, jak się znam na tej grze? Dobra, dajesz satanie.
Jebut! Nos.
Dobra, trudno, pudło, ale to była akcja dobra. Co to robią orkowie?
Mistrzostwo świata, nie? Pudło zaklęciem, pudło ciosem obszarowym.
No zdarza się.
To trzeba mieć naprawdę dużo farta. Brakuje tu jeszcze tylko troli, nie? I Mumakili.
Co ty, to już wtedy... To byłby już w ogóle szok. W ogóle tej czarnej bramy, tego czegoś, na czym walczymy, nie było w ogóle w filmie. Nie było.
Czarnej bramy? W wersji kinowej.
Nie, nie, czarna brama była, tylko tego obszaru, na którym walczymy, nie było.
No, wtedy to było takie po prostu płasko jak...
Jeszcze taki troll był, który był uzbrojony w zbroję.
No, był.
I on Aragorna przydusił.
Chyba ja zdjąłem.
A czy to ważne, kto zdejmie?
No. A przynajmniej próbował.
Patrz, ile kasujemy my w ogóle, no jakie koksy my w ogóle jesteśmy.
Tak.
Za orkami się nie przejm.
Czekaj, ale Legolasem już trzeba się przejąć.
Dobra. Zgadzam się z tobą.
Ale... Rany.
Dobrze, że pilnujesz.
Jak ja grałem Legolasem,
Dobra, idziemy do Legolasa.
to nie trzeba się było nim przejmować.
Musimy go szybko podleczyć, bo tam z drugiej strony wyskoczy na nas troll. Mini troll, jak ja to nazywam.
Półtroll.
No, pół troll. Możemy to tak nazwać.
No i my...
Albo troll w wersji mini. Dobra, podleczony. Chodźmy skasać trolla, zanim Ty się nim zajmij.
A jednak Dobra.
Dobra, pomogę ci. Chyba. Fuck. Dorwał się ten boss do Legolasa, chodź szybko. A nie, jednak nie. Ale się zaraz dorwie. Przewróć. Zauważyłeś, że my w ogóle z dodatków nie korzystamy? Nie no, wygląda na to, że ten quest nie jest taki straszny, jak go malują.
Jest jeszcze gorszy.
No, idzie nam dobrze. No dobra, teraz mamy się czym przejmować. Drugi boss. Dawaj.
Czekaj.
Załatw go, bo z niego wylatują potiony.
No.
Fuck, do Legolasa biegnijmy. Walić Aragorna.
Ta, na single playerze to jest naprawdę apokalipsa, nie?
No nie, aż taka nie.
No patrz, jeszcze Aragorn obrywa. Ale ja pamiętam, jak ja grałem, nie? Ja no tłukłem, biegłem do Legolasa, żeby go wyremontować.
Fuck.
Potem troszkę potłukłem, potem musiałem do Aragorna i tak dalej.
Aha, jeżeli ktoś zginie, to kamera się zatrzymuje i w zasadzie jesteśmy w dupie, bo nie możemy iść nikogo podleczyć.
Jakoś tak.
Bierz potiona z niego, dobij go.
Tak, światło walorów może być mocne.
O nie, niebezpiecznie się zrobiło, bo nadchodzą na zgóle. Ale nie ma, podpala ich, będzie dobrze.
No mam czym. Ty, czy mam pomysł?
Nie pij.
Czekam, aż podejdą?
Nie pij.
Czekam, aż podejdą?
Nie, nie czekamy.
No, naładujemy się przez ten czas. No o to mi właśnie chodziło.
Szybko, Aragorn jest ranny. Chroń go. Tam jest.
Gdzie?
Tam, gdzie byłeś wcześniej.
Cholera.
Strzelaj do niego. Spalaj go. Ściągam na niego ogień.
O, o.
Dobra.
Ja się nawet nie zdążę napić.
Dobra. Spadajcie.
Zero.
Chyba śnisz.
Czterech?
Już nie.
Przybij pionę! Mieczem! Mieczem! Masz pionka.
Czekaj. No.
Przeżyliśmy! Nie no.
Znowu.
Kurna.
Znowu. Ale jak mu strzeliłem. Nie?
A gdzie Gimli? <coughs> Gimli zniknął!
Ej, wiesz co za... Ej. Tych dwóch Nazguli załatwiłem po niemiecku. Wiesz jak?
Jak?
Rozstrzelałem.
Dobra, pomijamy ten filmik.
Nie. Nabijamy do 10 i na Palantir. Może tak?
Chyba że nie zdążymy jakiegoś skilla zakupić, ale to chyba mało prawdopodobne.
O, od Herma możemy sobie darować. Chyba.
Nie, Młot Helma weźmiemy po szybkiej sprawiedliwości. No jeszcze te...
Nie było źle.
Dobra, to już zmienię zdanie, pójdzie na te Kirifungol, bo tam faktycznie mieliśmy dużo
Ale jako hobbity. Hobbity jednak mało wolą.
Nie jako... A hobbita już też grać nie będziemy, to expić hobbitów nie ma sensu.
Matko. O, teraz będzie chyba to, ten skok będzie za tego. O.
Sorry, wybacz, że pominąłem, ale naprawdę spieszy mi się.
A tak też jak nieźle. No, prawie miałbym ósmy.
No prawie. Daj spokój. Pewnie znowu nie...
A pamiętam, jak kiedyś miałem idealny ten. Na czym ja miałem?
O nie, gniew Numenoru już mam.
Na czym ja miałem idealny? Ocenę misji.
I strzały z Rivendell.
Ej, o czym ja miałem? Skąd ja miałem ten? Kiedy ja miałem misję ten? Na idealnym?
Kiedy byłeś Merym? Albo... A nie.
A no, Mary. Dobra, jedziemy.
Dobra, już więcej.
A. <laughs>
Bierz. Ja sobie zgubę Saurona to ja chyba mam. Tak, mam.
No to teraz będziesz mieć. Tym bardziej.
Tym bardziej.
No, mroczne wyzwolenie jakoś mnie nie. Czyń honory.
Dobra, no to po przerwie.